Cześć i czołem, witam Was, moi drodzy podróżnicy. Mamy dzisiaj dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jestem za Małkinią w stronę Bielska Podlaskiego czy coś takiego. Nie wiem, nie, nie chcę strzelać. Kurde, może i teraz kurde babola strzeliłem, kurde, sam sobie. Stoję na takiej fajnej stacji na wylocie, jak widzicie. Jest parking, pewnie będzie bar, jest myjnia samochodowa, dla osobówek jest bezdotykowa i tam z tyłu, tam jak kawałek Wolwiacza widzicie, jest ten wulkanizacja, jest stacja diagnostyki pojazdów. No a ja sobie tu, o, widzicie, stoję akurat i parę kilometrów stąd, powiem Wam szczerze, parę kilometrów stąd, przed tą miejscowością, gdzie teraz stoję, właśnie coś mi kurde zaczęło walić, stukać, łomotać. Tak dziwne dźwięki zaczęło wydawać, no i się okazało, że wbiło mi się w oponę, a dokładnie wbiło mi się coś takiego. <laughs> Ładna sprawa, nie? Jeden z tych wąsów się oderwał i tkwi w oponie. Drugi, no, został, kurczę, jednak, ale też musiał coś tam porobić, bo zobaczcie, jest, o, zobaczcie tutaj, widzicie? Nie wiem, czy tam, kurde, dalej coś nie uszkodził. No. To coś takiego. A dokładnie to wyglądało tak, że pewnie on sobie cyk. O. Tak mniej więcej coś takiego mogło być. Zresztą widać tu ślady, kurczę, właśnie, że po asfalcie tym szorowałem. I później to się oderwało. I wyobraźcie sobie, jak to się oderwało. Przeleciało tutaj nad zbiornikiem. I ja to znalazłem tu. Nie? I z tym to tutaj dojechałem. I wiecie, tak jak robiłem właśnie obchód, kurde, samochodu, zobaczyłem. A w ogóle to powiem Wam taką ciekawostkę. Otóż ee, oj. Otóż jestem w tej chwili wolwiaczem zastępczym. To nie jest moje Volvo, którym jeżdżę na, te, na co dzień. Jest to zastępcze Volvo właśnie na takie sytuacje awaryjne, kiedy się mój popsuje, no to jest taki właśnie zastępczy.
No i mój się popsuł, bo kurczę powiem tak, e, mój się popsuł, bo e, stanę tutaj o plecami, raczej ten, twarzą do słońca będzie, nie będzie w obiektyw padać. Jest coś takiego, że kurczę w moim padło łożysko e, tego, e, łożysko kompresora e, klimatyzacji. No i była obawa, że jak to łożysko kurczę całkiem się rozleci, może poniszczyć kurde pasek, zerwać pasek, który również napędza alternator i też by była straszna bida, trzeba byłoby kurczę, nie wiem, ściągać samochód kurde albo jakoś organizować naprawę w trasie. Tak więc zdecydowano, że samochód zostanie na bazie, a ja mm, pojadę właśnie z zastępczym wolwiaczem w drogę. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jest pięknie, wiosennie. Za parę dni mamy majówkę. No a ja jadę z profilami okiennymi. Zresztą otworzę. Co mi tam? O! Widzicie, mam na aucie puste kontenery. To są puste kontenery na profile, a tam dalej w przodzie są pełne. I tutaj też mam dwa kontenery z profilami, które idą do klienta. No i tam jak, o, będę sięgał ręką, widzicie. No i mam zabrać, kurczę, takie puste, zostawiać pełne u klientów. No, czyli wiecie mniej więcej, na czym to polega. No, jak to fajnie skrzypi, nie? O, dobra. No i dobra. Co tu dużo, kurczę, przeciągać? Wiadomo, jak sprawa wygląda. Jest kapeć. Mógłbym się wziąć, kurczę, sam. Odkręcić koło, zmieniać, cudować. Kurczę, powiem wam szczerze, nie chce mi się. A miałem naprawdę farta niesamowitego, bo tu niedaleko stąd właśnie stanąłem na zatoczce autobusowej. No już powietrze całkowicie, no zobaczcie. Opona już się odkleiła. <laughs> No. Wiecie, stanąłem na zatoczce autobusowej, kurczę, żeby sprawdzić. Słyszę, że syczy. Szukam, patrzę, jest, siedzi. No. Dobra, moi drodzy. To tyle. Za niedługi czas zajmą się moim autem, zajmą się tym kołem i ruszę dalej w trasę. No nie jest to ciekawe, no ale co zrobić. Tak więc trzymajcie się szerokości. Hej!